Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony GaJos, a to jest kolejna prezentacja modyfikacji o nazwie eight Furnaces, czyli ta modyfikacja dodaje do naszej gry nowy piec, który jest osiem razy wydajniejszy od zwykłego piecyka. Yy, tą modyfikację nagrywam drugi raz, ponieważ YouTube usunął mi ją właśnie wczoraj, nie wiem z jakich powodów. Więc tak, kraftujemy to tak, musimy mieć osiem piecyków i jeden diament. Ustawiamy piecyki w ten sposób, tak jakbyśmy ustawiali zwykły piec i stawiamy w środku diament. Otrzymujemy eight Furnace. No i tak, stawiamy go, wygląda on tak, ma taki diament po środku. I tak, jak już mówiłem, jest on osiem razy wydajniejszy i w tym samym czasie może jednym węglem lub czymś innym przepalić osiem rzeczy różnych. I tak, w tym czasie, kiedy w, jed-, w zwykłym piecyku przepalimy jeden, jeden na przykład cobblestone, tutaj przepalimy osiem. Już wam to prezentuję, tylko musimy mieć jakiś węgiel. Więc tak, weźmiemy z mojej skrzyneczki węgiel. No i tak, stawiamy tutaj. Jak sami wiecie, od razu się przepala i tak samo tutaj. Tutaj użyjemy tylko jeden węgiel i w tym samym czasie przepalimy aż osiem cobblestone'a. Tutaj zdążył się przepalić jeden, a tutaj już osiem. Więc tak, tą modyfikację polecam dla ludzi, którzy, e, którym nie chce się czekać i którzy lubią właśnie zabawę z takimi modyfikacjami, którzy, które ulepszają w niezbyt, y, straszny sposób grę i przyjemny. Dobra, dziękuję za uwagę i zapraszam do instalacji. No i o tak, jesteśmy w instalacji i potrzebujecie mieć dwa pliki, ModLoader i osiem slot Furnace. Czyli tak, wypakowujecie je, musicie mieć do tego program, y, WinRAR, archiwizer. No i wchodzicie w start, Windows X P będzie miało po prawej stronie uruchom Windows Vista i siedem, tutaj wyszukaj programy, pliki, klikacie to lub to i tam wpisujecie procent app data procent. I potem wchodzicie w roaming i potem kropka Minecraft i potem bin i folder Minecraft otwieracie za pomocą archiwizera WinRAR, czyli klikacie prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą WinRAR Archiver. To już możecie zamknąć. Yy, usuwacie koniecznie folder meta I N F, ponieważ będą wam się pojawiały black screeny lub blue screeny, kto tam woli. Yy, I tak, wchodzicie w ModLoader, zaznaczacie wszystko i przenosicie do minecraft kropka jar. Wszystko przenosicie. I wchodzicie w osiem slot furnace i też przenosicie wszystko do minecraft kropka jar. I zainstalowaliście modyfikację. Bardzo wam dziękuję za uwagę, życzę miłej gry i zabawy. Ja byłem GaJos, no i na razie.